Szanowni Państwo, ja nazywam się Kononowicz Krzysztof. Teraz sobie pomyślałem, że trzeba uprawiać sport. Sport to zdrowie.
Siema, siema, zostaw kurwa tego suba, no bo w chuj osób ogląda moje filmy, ale nie subuje tego.
Sport to zdrowie.
Mam tutaj niebezpiecznego człowieka.
Dawaj ten telefon! Proszę Państwa, naprawdę. Trzeba uprawiać sport. Grać w warcaby, szachy, wszystkie w karty, na rowerze jeździć, na łyżwach, na nartach, na wszystkim. Dziękuję. Śniadanko moje, gołąbeczek, herbatka i chrzanik.
Chrzanik do testu, rocznik?
Rocznik 2007. 2007. <laughs> Chlebek Boży.
Chrzanik? Do tego chrzanik?
Tak.
No, jak tak?
W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego.
To ja zabieram. Nie ma chrzaniku dla ciebie. No, ty jak nie wiadomo kto. I to jest wspaniały posiłek, który gołąbeczek.
Przyleciał na kraty.
To można ketchup sobie.
O. No i po wielu próbach się udało się.
Już!
Ja nie będę podawał.
Nie można podawać.
No właśnie.
Pół minuty się zostało prawie. Jest punkt. Jest 1-1.
Bo jeden.
20 sekund. 10 sekund. Jest 2. No może jeszcze jeden uda się rzucić. Ostatni rzut, tak jak pana majora.
Dostał?
No wbrew pozorom pan Kononowicz bardzo dobrze sobie radzi. Proszę się skupić.
Rzucaj, a nie tam.
No niestety.
Patelnia pusta. Trzeba wlać olejku. Olej będzie wyborowy, rzepakowy. Włączę maszynkę. Trzeba podsmażyć grzybki. Czosnek. Cebulka. Troszkę trzeba olejku dolać. Do garka odstawiam patelnię, dolewam oleju jeszcze więcej i będzie na oleju to robione. Wody nie będzie. Dolejemy jeszcze oleju troszeczkę. Wystarczy na razie. Zamykamy i niech się tuszy. Szczęść Boże.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your fucking cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show You things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can.
Na pewno.
No pan broni jak nic.
Ale ostatnia. Nie spodziewałem się strzału nawet.
Ostatnia? Ja muszę się wstrzelić, bo ja nie mogę w tych klapkach się strzelić. A, poszła.
Halo, halo. Człowieku, odczep się ode mnie.
Siema, siema, zostaw kurwa tego suba, no bo w chuj osób ogląda moje filmy, ale nie subuje tego kanału. No i to tyle, elo.